Halo moi kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne czytanie miesięczne. A to czytanie jest na kwiecień 2025 i dla tych wszystkich, którzy są urodzeni pod znakiem bliźniąt. I w tym miejscu, moi kochani, chcę Wam podziękować za to, że tutaj zaglądacie i za Wasze przemiłe komentarze. Naprawdę cudowni jesteście, dziękuję z całego serca. I mam nadzieję, że będzie nas tutaj coraz więcej. Ta grupa tarotowa powiększy się, będzie z miesiąca na miesiąc coraz większa. Dlatego polecajcie ten kanał. <laughs> Kochani, startujemy, zobaczymy, jakie tendencje Was oczekują i pierwsza karta to jest Wasz temat. Piątka buław, to co będzie pomagało lub przeszkadzało, kochankowie. Wóz to jest Wasza świadomość, Wasza podświadomość, dziesiątka kielichów. To, co było księżyc, to, co będzie paź mieczy. Wasza energia, dwójka kielichów, energia zewnętrzna, paź buław. Sprawiedliwość to są Wasze nadzieje lub obawy i karta na przyszłość, dwójka buław. I teraz muszę zerknąć, jak karty leżą i karty leżą jak zwykle za wysoko <laughs> i jak teraz leżą za nisko. Muszę chyba sobie jakieś linie tutaj namalować na tym moim obrusiku, żeby było widać. Ok, możemy zostawić. Nigdy tak nie utrafię. Ok, dobrze, możemy zostawić. Kochani, piątka buław. Piątka buław jest kartą konfliktu i tutaj widzimy, jak ci ludzie ze sobą walczą, dyskutują, walczą, tak? Każdy ciągnie za sobą, za swoim. I no, często mamy takie sytuacje w życiu, że są takie konfliktowe momenty z innymi ludźmi, bo każdy chce mieć swoją rację lub każdy chce jak najwięcej z tej sytuacji dla siebie zdobyć, największy kawałek tortu dla siebie zdobyć. I to jest takie typowe, spotykamy to bardzo często w naszym życiu, ale my tutaj widzimy tych kochanków obok. Będzie jakiś problem, będzie jakiś konflikt i Ja podejrzewam, że ci kochankowie tutaj, ta energia właśnie, ta energia miłosna, ta energia, mogę mówić tutaj o energii miłosnej, o być może taka bardzo mocna energia dwojga ludzi. Tutaj może też chodzić o jakąś inną relację, ale zostańmy przy tych kochankach. Będzie miała wpływ na ten konflikt. Tutaj mamy księżyc w przeszłości i widzimy, że już w przeszłości były jakieś problemy, jakiś strach, nie można było podjąć decyzji, prawdopodobnie, bo ktoś stał Wam na przeszkodzie. I teraz pojawiają się ci kochankowie, czyli pojawia się druga osoba, która Wam będzie tutaj bardzo pomocna, żeby ten konflikt rozwiązać, żeby być może tym ludziom się przeciwstawić. Być może do tej pory nie mieliście, wow, no to są karty, nie mieliście na tyle odwagi, żeby się przeciwstawić komuś, kto właśnie tutaj Wam stał na drodze, ale tutaj widać ten konflikt z tym człowiekiem lub z tymi ludźmi, bo ta piątka oczywiście tylko tak symbolicznie jest tutaj pokazana. W każdym razie tutaj widzimy jakieś manipulacje. Tutaj nawet i ci kochankowie, ta energia tych kochanków, czyli energia dwojga ludzi, którzy chcą być ze sobą, czy rozwoju tej relacji jest tutaj zachwiana, bo ktoś się miesza w to wszystko. Ktoś robi jakieś intrygi, mamy tego diabła. Ta druga osoba być może nie może się zdecydować w stosunku do Was, chce i nie chce. Tutaj widać, że Wam zależy bardzo na tym, żeby w końcu tutaj coś się zakończyło, bo Wy chcecie od tej drugiej osoby konkretów. Chcecie, żeby ta osoba w końcu powiedziała, gdzie jest Wasze miejsce w życiu tego człowieka. I ten człowiek, ja podejrzewam, że bardzo chce, ale tutaj ktoś kręci, ktoś się wtrąca w tą relację, waszą relację z tą drugą osobą i można by tak to widzieć, że ta osoba mogłaby mieć wpływ, bardzo taki pozytywny wpływ na to, żeby tutaj właśnie ten konflikt się zakończył, ale ja podejrzewam tutaj za dużo takiej nieczystej energii. Tutaj mamy tego diabła. Także ja wychodzę z założenia, że ktoś Wam stoi na przeszkodzie, jakieś tutaj intrygi robi, czy chce Tą drugą osobę, która tutaj dla Was jest taka bardzo przychylna, zmanipulować i przeciągnąć na swoją stronę. Dlatego ta energia tych kochanków tutaj jest troszeczkę zawieszona, to się nie może posuwać do przodu, tak jak powinno się posuwać. Dwójka kielichów, wasza energia. Tutaj widzimy, że wy chcecie z tą osobą tej jedności, ale ktoś stoi na przeszkodzie temu wszystkiemu. Wy chcecie to popchnąć do przodu, wy chcecie z tą osobą wejść w relację, być może już jesteście w jakiejś relacji z tą osobą i chcecie, żeby to się rozwijało. Wam bardzo zależy na tym, dwójka kielichów. Tutaj wasza podświadomość również pokazuje dziesiątka kielichów. Zależy Wam na tym, żeby z tą osobą naprawdę zbudować coś, co dla Was jest ważne teraz, ale również na przyszłość. No i tutaj widzimy znowu ta siódemka mieczy jest, nie znowu, ale jest ta siódemka mieczy, znowu taka nieczysta energia, to chciałam powiedzieć. Mamy kapłana, czyli doświadczenie życiowe, na tym będziecie bazować prawdopodobnie. Siódemka mieczy, jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa i trójka monet. Wam są potrzebni ludzie, żeby to, co tutaj się dzieje, tego manipulanta, czy tą manipulantkę, być może więcej ludzi jest w to zamieszanych, żeby wyeliminować. I Wam są potrzebni konkretni ludzie do współpracy, tak? Bo inaczej nie dacie sobie rady. Sobie tego bardzo życzycie, żeby właśnie temu komuś postawić również granice, bo tutaj ktoś Wam stoi na przeszkodzie. Być może w przeszłości przeżyliście już coś takiego, być może Wasz związek, który mieliście z pewną ważną dla Was osobą, rozpadł się ze względu na to, bo ktoś właśnie wtrącał się. Jak to często bywa, teściowa. <laughs> Oczywiście tutaj tak humorystycznie podejdę do tego, ale takim przykładem jest, dobrym przykładem jest na przykład ta przysłowiowa teściowa, która gdzieś tam zawsze musi się wtrącić i często jest przeciwko swojej na przykład synowej, tak? Często tak bywa. Nie zawsze, bo mamy też bardzo dobre teściowe, ale jest dużo właśnie takich zazdrosnych, które właśnie coś kręcą, coś tam mącą, żeby tylko tego syna znowu mieć dla siebie, tak? Szczególnie jak się to jeszcze jedynak jest. No ja to przeżyłam, powiem Wam, przeżywałam naprawdę w prawdziwym słowa tego znaczeniu. Moja teściowa była dla mnie właśnie taką niezbyt przychylną osobą i zamiast mi pomagać, zamiast patrzeć, żeby nasz związek z jej synem wzrastał, żeby nam pomagać obojgu w jakiś sposób, chociaż dobrą radą na przykład, tak, to zawsze rzucała kamienie mi <laughs> przede wszystkim, tak. No i kiedyś ten związek się rozpadł, bo powiem Wam, że to jest normalne, jeżeli Ty słuchasz przez wiele, wiele lat czegoś negatywnego na temat swojego partnera czy partnerki, to w końcu w to uwierzysz, tak? I no także mamusia tutaj, mamusia mojego byłego męża miała dużo, dużo mi do zarzucenia, chociaż właściwie nie miała nic do <laughs> zarzucenia, bo ja byłam naprawdę taką dosyć bardzo spokojną, taką dobrą istotą, młodą istotą, tak? To już dawno, dawno temu było. Ale no jakby nie było, chciała tego swojego jedynego syna, z którym planowała przyszłość, rzeczywiście tak było, chciała z nim zamieszkać, a ja nagle się pojawiłam i to jej nie pasowało. Także och, to już jest historia, ale nie tutaj <laughs> akurat, ale to jest taki przykład na przykład, tak? Przykład na przykład, jak może na przykład pewna osoba mieć wpływ na związek dwojga ludzi. I no niestety ten związek się rozpadł, stety czy niestety, ale teściowa miała tutaj też dużą winę, bardzo dużą winę. W każdym razie lecimy dalej. Syneczek też oczywiście, bo się jej nie słuchał, bo jej się słuchał, powiem tak, jej się słuchał. A później przyszedł i przepraszał, ale to już <laughs> inna historia, tak? Ale ten scenariusz pasuje tutaj. Okej, teraz się dowiedzieliście troszeczkę też z mojego życia, ale to już dawna, stara historia. Okej, paź buław, kochani, energia zewnętrzna i tutaj widzimy, że ktoś chce się uwolnić z czegoś, co mu, jej, jemu nie służy. Siła, głupiec i ósemka kielichów. Właśnie, temu człowiekowi potrzebna jest ta siła, żeby się uwolnić. Potrzebny jest początek nowy i zapomnienie o tych straconych kielichach, o tym, co ten człowiek stracił w życiu. Ten ktoś chce zapomnieć o tym, chce się uwolnić od tych takich negatywnych uczuć.
I ja mam takie uczucie, jak patrzę na te karty, że to właśnie może być ta druga osoba tutaj, na przykład ta, która z wami tu ma tą dwójeczkę tworzyć i ci kochankowie, tak? Bo tutaj jakby nie było, ta dwójeczka jest. To może być ta osoba. Ta osoba ma wątpliwości, ta osoba nie wie, gdzie stoi, ta osoba nie może podjąć decyzji, ta osoba potrzebuje tą siłę, to zrównoważenie, potrzebuje spokój w końcu mieć wewnętrzny, żeby się skoncentrować na swoich uczuciach, na tym, co ta osoba chce. A ten ktoś tego nie może, bo ktoś manipuluje, ktoś kręci, tak? I tutaj mamy ten nowy początek. Ten ktoś chce w każdym razie rzucić wszystko i wejść w jakiś nowy początek, zacząć na nowo, można tak powiedzieć, zacząć na nowo, jeszcze raz na nowo, bo po prostu to mu ciąży jej czy jemu ta sytuacja. Tak jakby ten ktoś nie może się zdecydować i nie wie, jak ma postąpić w stosunku do Was, jak Was widzieć na przykład, ale widać, że chce się uwolnić z tego wszystkiego, chce tego nowego początku i chce zapomnieć o tych uczuciach, które tutaj w tym człowieku narosły, takie negatywne. Narosły te uczucia ze względu na to, bo tutaj ktoś manipuluje, tak? I wiadomo, że ten człowiek, jeżeli też chciał być z wami, czy chce być z wami, a ktoś manipuluje z zewnątrz, to te uczucia tego człowieka oczywiście też będą zranione, tak? Bo ten człowiek na przykład uwierzy w to, co ta osoba mówi. Mówi, robi i tak dalej. Jakieś intrygi stwarza. W każdym razie, co dla Was tutaj jest ważne, ta sprawiedliwość, Wasze nadzieje na to, że w końcu to się wyrówna dla Was, że to jest, że sprawiedliwości stanie się zadość, że w końcu wyjdzie to szydło z worka i ten ktoś zostanie obnażony, że tak powiem, tutaj ten manipulant czy ta manipulantka. Dlatego ja tutaj widzę takie małe przygotowanie, takie małe kroki, ten paź mieczy to pokazuje, takie małe przygotowanie do tego wyzwania, żeby się temu przeciwstawić, ale nie jesteście jeszcze gotowi. Nie jesteście aż tak do końca gotowi, żeby właśnie tego człowieka obnażyć, powiem tak, tak? Być może nie macie argumentów, być może nie macie dowodów, możecie komuś coś zarzucać, ale jeżeli nie ma tych dowodów, to też jest takie trochę tak, takie pisanie na wodzie, tak? To nic nie da. Czyli te dowody musicie mieć, żeby tego człowieka podciągnąć do tej sprawiedliwości, ale jeżeli tego nie ma, to ten ktoś tutaj być może wierzy właśnie tej osobie, bo ta osoba jest bardzo przekonująca. I taki chaos powstaje. Dlatego zobaczymy, co my jeszcze tutaj mamy. As mieczy, dwójeczka monet i ósemka buław. As mieczy jest kartą pokazującą dobrą komunikację przede wszystkim, początek, nowy plan. I tutaj powiedziałam, że jesteście jeszcze nieprzygotowani do tego, ale ten plan będzie. Zbudujecie sobie ten plan, jak tu zabrać się za to, żeby ten ktoś Wam już tutaj nie stał na drodze, jak tu się wziąć za tą osobę. Także muszą być jakieś argumenty, ale tutaj dwójka monet też pokazuje, że będziecie podejmować decyzję, będziecie chcieli podjąć jakąś decyzję, albo opuścić tą sytuację, albo przeciwstawić się temu, co tutaj jest, tak? Bo właściwie innego wyjścia nie ma. No cóż, można jeszcze przeczekać, aż ta sytuacja sama się jakoś rozwiąże, czy ten ktoś może zrezygnuje, bo znajdzie sobie inną ofiarę, tak jak to często bywa, patrząc na takich manipulantów. W każdym razie ósemka buław pokazuje niespodziankę. Jakaś taka nagła wymiana informacji będzie i być może właśnie to będzie właśnie to, co sprawi, że ten ktoś, kto tutaj kręci, kto Wam nie służy, kto Wam zazdrości być może tej dwójki kielichów, tak? Że Wam może się udać z tym człowiekiem, że macie tą szansę na to, aby z tym człowiekiem coś stworzyć. I tutaj być może właśnie będzie taka sytuacja, że ten człowiek zostanie, powiem tak, obnażony, czyli wyjdzie to szydło z worka, czyli będzie taka sytuacja, gdzie okaże się, że ten człowiek nie jest autentyczny, że jest fałszywy, on czy ona. I tutaj Wam zależy na jakichś ludziach, którzy będą Wam pomocni w tym wszystkim, bo tutaj też widać, sami stoicie. Sami, dlatego Wam potrzebna jest pomoc. I tutaj ten as mieczy przychodzi Wam z pomocą, czyli komunikacja z innymi ludźmi. Ja podejrzewam, że Znajdziecie odpowiednich ludzi, którzy będą Wam tutaj pomocni i pomogą właśnie, aby tą osobę w końcu osłabić, obnażyć, osłabić, aby ta osoba już nie miała tej siły do tej manipulacji tutaj, do tych intryg. Ja tu raczej będę widziała takie intrygi, tak? Lub po prostu gadanie, takie głupie gadanie, tak? Bo często ludzie coś tam opowiadają, jakieś bzdury opowiadają i inni to wierzą w to, a im więcej to pójdzie w świat, tym więcej się czegoś dokłada i później w ogóle jedna wielka bzdura wychodzi. Także te takie manipulacje z zewnątrz muszą się skończyć. Ja podejrzewam, że podejmiecie tutaj właśnie jakąś ważną decyzję przy pomocy kogoś. Ktoś Wam tutaj będzie pomocny. I to sprawi, że ta sytuacja się w końcu tak rozwinie, że ten człowiek, ja podejrzewam, będzie zniknie, tak powiem, zniknie, nie będzie miał pola do popisu, bo straci po prostu swój grunt pod nogami i ten plan, jaki tutaj miał on czy ona, zostanie zdruzgotany, tak? Także ja podejrzewam, że ta osoba tutaj wtedy się ocknie, zobaczy, że to nie wszystko nie była prawda i ten nowy początek tutaj nastąpi. Ta ósemka kielichów tutaj jest, ale ta ósemka kielichów też może pokazywać jeszcze raz nową drogę z wami. Bo ta droga, którą ta osoba szła z wami, czy chciała iść, to nie była odpowiednia droga, bo to była droga z tym człowiekiem za plecami, że tak powiem, z tym diabełkiem, który siedział tu na ramieniu i podpowiadał tej osobie, słuchaj, nie wierz jej czy jemu, to nie jest odpowiednia partia dla ciebie. A jak ten diabełek zniknie z tego ramienia, to wtedy ten człowiek też otworzy oczy na tą sytuację, tak? I zobaczy, że aha, czyli nie było to tak, jak tutaj mi to wszystko przedstawiano. Także wydaje mi się, że ten scenariusz tutaj nie musi być koniecznie też związany z taką relacją romantyczną. To może być też relacja na przykład w pracy. Wyobraźcie sobie coś takiego, to ciągle się powtarza gdzieś tam w pracy, tak? Ja też to nieraz przeżywałam.
Także to może być właśnie jakaś również inna relacja, gdzieś w kręgu znajomych, w sąsiedztwie, gdzieś w jakiejś grupie, gdzie jesteście zaangażowani, być może spotykacie się w jakimś klubie i tak dalej, czy na sporcie i tak dalej. Także takich ludzi mamy wszędzie. Ale ja wychodziłam tutaj właśnie na samym początku z tego punktu, że to chodzi o relację dwojga ludzi, dwojga takich zakochanych, można powiedzieć, ludzi, którzy chcą ze sobą coś tworzyć, przyszłość tworzyć, budować. Bo tutaj się ci kochankowie pokazali i ta dwójka kielichów. Także zobaczcie, przypasujcie do siebie, czy do Was to będzie pasowało. W każdym razie widzimy, że czasami trzeba naprawdę mieć przede wszystkim oczy otwarte, jeżeli widzimy, że coś się nie posuwa do przodu. I sprawdzać trzeba sytuację, bo tutaj Wam bardzo dużo zależy na tej osobie. Tutaj ta dziewiątka monet się pokazała symbolicznie. Chcecie w końcu wiedzieć, gdzie stoicie w sercu tej osoby, czy w życiu tej osoby, tak? A ta osoba się nie mogła tutaj właśnie zdecydować. I tak jak powiedziałam, chce się uwolnić z tych obaw, z tych niepewności, z tego, co tutaj się dzieje. Bo ja podejrzewam, że ten człowiek też chciał, czy chce, ale ze względu na to, że był manipulowany przez kogoś z zewnątrz, to po prostu nie kleiło się wszystko, tak? Także ja podejrzewam, że będzie jakaś klarowność na końcu, ale będziecie musieli też trochę popracować nad tym. Znaleźć też kogoś, kto będzie Wam w tym wszystkim pomocny, aby tego człowieka znieczulić, jak to powiedzieć, obezwładnić, <laughs> powiem tak w cudzysłowie, obezwładnić. I ten ktoś wtedy sam sobie pójdzie i zrezygnuje, jak nie będzie miał sceny do popisu. Także, kochani, ciekawe.
Ciekawe, ciekawe. Także życzę Wam udanego miesiąca. Mam nadzieję, że dacie sobie tutaj radę z takimi manipulantami. Miejcie oczy otwarte i szukajcie ludzi, którzy będą Wam pomocni w tym wszystkim. Także życzę Wam udanego miesiąca, bo chyba jest o co walczyć. <laughs> Chyba jest, bo tutaj widać, że Wam zależy. Także udanego miesiąca. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia.